Okej, dobra. Co to ja w ogóle miałem zrobić? A, tu jest jakieś zadanko. Czy ja coś miałem? Nie pamiętam, co ja miałem zrobić. Ale na pewno zacznę od tego, że trzeba się koniem zająć. Te, zdecydowanie. No chodź tuż, ty. Giewont, giewont. Dobra. Trafione. <laughs> Gdzie to jest? Jeju. Dobra, jeszcze się napij. A masz tu jeszcze raz. Dobra, szczęśliwy koń. Jak ja w ogóle z medalami stoję? No, już prawie wszystkie. Fajnie. Dobra. Co, lecimy? Chyba pamiętam tu jak... A, kojarzysz, dobra. To była ta dziewczyna i ona jakiś rajd miała, po tym jak jej przynieśliśmy siano, ta... Dobra. Zaraz zobaczymy, co to będzie. Z trasami. Że niby ja nowicjusz, dobra. Dobra, lecimy, lecimy. O, mocny zakręcik. A, no faktycznie jest trochę zakręcana. Ale nie ma takiej tragedii. Ohoho. Aha. Czego to mi nie zaliczyło znowu?
Aha, super. To było podłe. Akurat. No ale trasa sama w sobie wykonalna. <laughs> Tak, nowicjuszka, wiadomo. Dobra, wspinaczka na wzgórze. No dobra. Dobra, brązowy medal. No dobra, robimy medale. 2,30, tak jak myślałem. To zdecydowanie do wykonania, skoro zdążyłem raz pomylić trasę i mi i tak zaliczyło. No, za bardzo zwolniłem. Okej, tak może być. To tak samo. No, tym razem przeskoczył. To teraz ta zmyłka. O, aż. Myślałem, że mi nie zaliczy tego punktu, a zaliczyło. No i prawie koniec.
Okej, co ty mi powiesz? Medal, brązowy medal, wspaniale. Dobra, srebrny. No mam nadzieję, że na złoto nie będzie minuta 30, ale wydaje mi się, że będzie to wykonalne i tak. Trzeba będzie częściej przygazowywać tym koniem jednak. Okej, dobra, tu taki moment był. Okej, to było wykonalne. No tak myślałem, że to nie pójdzie dobrze. Ale no niech będzie, taka mała strata. Dobra. To nie było takie trudne. Okej, a teraz trzeba profilaktycznie zadbać o konia, żeby był w stanie biegać szybciej, chociaż mnie coś przerzuciło nagle. Tak, tak, cudna gra. No masz tu, masz tu, masz pi, pi. No. No smaczne, smaczne. Konik szczęścia. Konik szczęście dużo. Dobra, i pora na złoto. Minuta 30? A, minuta 40, łe, to spokojnie będzie. Mam nadzieję przynajmniej. Okej, pędzimy.
No i jak pięknie. No nie licząc tego. I tego. <laughs> No, okej. No, minuta 30 była wykonalna. Opartego. Gdyby nie te dwie pomyłki. Co nie chcę treningu. Chociaż mi by się pewnie coś... Nie wiem, co by się przydało. Coś pewnie by się przydało, ale... No, ale mi się nie chce. <laughs> Okej, dobra. To trzeba byłoby tutaj do tej... Po to zadanie się wybrać. Mam tylko nadzieję, że się uda tam coś kupić dla tego konia. Jak nie, no to trzeba będzie odwiedzić gentlemana w sklepie. Ale najpierw to zapiszemy. Okej. I można jechać. Nie, chyba to będzie tędy lepiej. <laughs> Chociaż kto to wie, kto to wie. No ale poradziła ci, abyś udała się na sosnowe wzgórze. Chyba że tam jest kolejna stadnina, w której będę mógł robić zadanka. To by było fajne.
A, jest i stadninka tam. Chyba. Przynajmniej jakaś wioseczka. O. Dobra. A, nie, tutaj nie. Ech, tam nie wyszło. Dobra. A zobaczmy tędy. Czy tu będzie droga w lewo? A, jest i stadninka. Uuu, jaka twarz. Aha. Aha, aha. Dobra, ja chcę zadanka, nie. Ech, no niech będzie. Ale sobie zerknę, jakie tu konie są. Może warto będzie się w jakieś zaopatrzyć? Kto wie? No. Okej, okej. No, jest sobie. Ha, ha, ha. Dobra, co to jest? To jest Giewont. 1500. Kiepski. Nie chcę. Dziewiąty. Ten już lepszy. No, nie jest tak szybki. 4000. Ten fajniutki. 6000.
Ten to już w ogóle. Ten to pewnie będzie jeszcze lepszy. 6000. Szybkość nie. Czyli trzeba będzie pozbierać na tego kunia. Co to jest? Australijski koń gorącokrwisty. Ten jest taki. Szybkość max, siła max, dyscyplina średnio. I wytrzymałości dużo. Ty co masz? Siła max, szybko i dużo. No nie miałbym się zdecydować, chyba wolałbym tego. Dobra, ale to na kiedyś tam. Najpierw trzeba w ogóle mieć te 6000 pieniędzy. Ale to może zrobię kiedyś po prostu odcinek bonusowy, w którym się będzie to zbierało, bo i nie. Pomyślę. Okej. Okay. No, szybciej tam w koniu. Dobra, ale ja chcę wiedzieć, czy to jest sklep. O, jest sklepik. Gdzie się tutaj gentleman podział? Czemu te dzieci grają, stoją tutaj? Nie wiem, słoneczko grają albo w chlebek. A, co to jest? Wow, jaka kurtka. 350. Ja za 10. Kontrola 6. Szybkość 7. Dyscyplina 7. Co to rzepa? Oj, to potrzebuję, widzę, dużo kasy. Dużo, dużo kasy. <laughs> A te kurtki to co to jest? 35. Doskonałe, wszystkie są doskonałe albo najlepsze. Jazda. Jazda ile? 6. 5, 8, 7. Dobra, kupmy to. A konik, co ma konik? Siła 4. Siła 6. Dyscyplina plus 4. Dyscyplina plus 7. Kontrola 3. 8, 6, 50. Jazda 6. Dobra, na pewno to kupię. Jeszcze spodnie. Jazda 3. Skoki 3. Dobra, no niech będzie. Na razie tyle, a reszta wyjdzie w praniu. Na szczyt. A, tutaj, dobra. Jeszcze do tego dworku muszę się udać znowu. Chyba. Tak przynajmniej mniemam. Dobra. Oczywiście tak informacja o sklepie musi być. Konik patataja. A, jak medale. Jeszcze widzę jakieś dwa zostały zawody. I chyba ten pokaz koni.
Dziewczynko. Mówisz, że potrafisz jeździć. Wiecie co? Zrobię jeszcze to. <laughs> Bo czemu by w sumie nie? Dobra. Dobrze, no się wcale nie przejmuję, że przy nim oporządzam konia. Nie, nie. Dobra. No dobra. Lecim, lecim, lecim. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Dobra, tam. Oho, unik się zmęczył. Biegnie, pobiegnie. Oj, ej, ej, ej. Dobra, tylko jeśli to będą jeszcze jakieś medale, to jednak od nich zaczniemy kolejny odcinek, bo wszystko co za dużo to trochę niezdrowo. No i gdzie to jest? Gdzie? Gdzie to jest? Aha, tutaj jest. To jest tragedia, bo czasem nie widać w ogóle, gdzie to jest. Ta mapka to tak trochę kiepsko działa. Tutaj slalom gigant koniem. A. Ha, ha, ha. I to niby było do przeskoczenia. Tragiczna ta trasa. No idzie, idzie. Jeju. No, zaczynam powątpiewać, czy mi się to uda. Ale no, czas pokaże. Jeju, no tragedia. Żeby to zapamiętać, gdzie to jest.
Ale jakoś to pójdzie. Myślę. Aha. No mam nadzieję, że się pomału zbliżam do końca tej cholernej trasy. O, uff. Okej, dobra, no niech będzie. Teraz pewnie medale będą. Do raportu. Dobra, medale oczywiście dobra, ale medale to może innym razem. Teraz to cóż, no... No tak jak mówiłem, myślę, że to pomału będzie dobry czas, żeby jednak ten odcinek kończyć, bo widzę, że na zegarku 26 minuta mi już skoczyła tego nagrania. Więc tam jeszcze parę takich scen do wycięcia jest pod tytułem menu gry itd. itp., ale na około 26 minut to chyba wszystko mimo że <laughs> około 26 minut to chyba wszystko będzie miało i tak. <laughs> No cóż, to dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!